Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
Zaksa Kędzierzyn-Koźle zagra w finale Pucharu C E F. Na zapleczu Plus Ligi bez zmian P T P S Piła i Jadar Radom liderami w pierwszych ligach siatkarek i siatkarzy. Intensywny i trudny rok dwa tysiące jedenasty dla męskiej reprezentacji Polski. Darek Osiej, witam wszystkich sympatyków siatkówki. Kolejne wydanie magazynu Polska Siatkówka. Nasze spotkanie rozpoczynamy od Kędzierzyna-Koźla. Wielki sukces siatkarzy Zaksy, którzy zagrają w finale Pucharu C E F, czyli Pucharu Europejskiej Konfederacji Piłki Siatkowej. Zaksa o złoty set okazała się lepsza od bułgarskiego C S K A Sofia. Siatkarze Zaksy Kędzierzyn-Koźle, stając naprzeciwko C S K A Sofia w rewanżu w półfinale Pucharu C E F, doskonale zdawali sobie sprawę, co muszą zrobić na boisku, by awansować do finału. Wiedzieli, że po przegranym pierwszym meczu w Sofii zero do trzech w Kędzierzynie-Koźlu muszą wygrać trzy do zera i jeszcze złoty set. I zrobili to. Mając wsparcie ze strony fantastycznych kędzierzyńskich kibiców, bili się z Bułgarami o finał. Zaksa wygrała trzy do zera w setach dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy trzydzieści jeden i dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden. Złoty skrócony set Kędzierzynianie wygrali piętnaście do dwunastu. Sukces ogromny, radość z tego osiągnięcia bezcenna.
Niezwykle się cieszymy, na to pracowaliśmy cały sezon. Chcieliśmy wejść do tej czwórki, udało się tą czwórkę zrobić. Wykorzystaliśmy swoją szansę, weszliśmy do finału. Naprawdę się cieszymy, nieważne jaki był wynik, wygraliśmy tutaj tego złotego seta. Naprawdę coś niesamowitego.
Mieliśmy w tym sezonie trzy cele, jeden nam odpadł, ale również w finale, także myślę, że to też jest jakiś sukces, że przed, po tylu latach mimo wszystko zespół z Kędzierzyna był w finale Pucharu Polski, no nie przegraliśmy go. Mam nadzieję, że ten finał potoczy się inaczej, aczkolwiek jest już to jakiś sukces, ale ja nie uważam, abyśmy poprzestali na tym. Myślę, że wielu chłopaków z naszego zespołu wie, jak smakuje zwycięstwo i, i, i bardzo bym chciał powtórzyć to odczucie.
Na wyjeździe porażka, u siebie zwycięstwo. Każdy mecz jest inny i nie należy sądzić w siatkówce nikogo po pozorach. Dzisiaj był mecz o wszystko, awansowaliśmy do finału. Z tego bardzo się cieszymy. Mam nadzieję, że cieszy się cały Kędzierzyn. Na razie o finale nie myślimy, to jest dopiero za dziesięć dni. A czy się nie przestraszą? Mam nadzieję, że się nie przestraszą.
Gratulacje dla siatkarzy Zaksy i ich trenera Krzysztofa Stelmacha. O finał walczyła także Resovia Rzeszów. Niestety team trenera Ljubo Travicy dwukrotnie przegrał z Sisley Treviso jeden do trzech i dwa do trzech. Finał Zaksa Sisley Treviso zapowiada wielkie siatkarskie emocje. Tymczasem w najbliższą środę druga runda play-off Ligi Mistrzów i mecze Skra Bełchatów Zenit Kazań oraz Jastrzębski Węgiel Nolikę Maaseik. W Lidze Mistrzyń siatkarki Muszynianki zagrają rewanżowe spotkanie z azerbejdżańskim Rabita Baku. Pierwszy mecz wygrała Rabita trzy do zera. W Pucharze C E F rewanżowe mecze zagrają także M K S Dąbrowa Górnicza oraz Budowlani Łódź M K S z francuskim A S P T T Mulhouse, natomiast siatkarki Budowlanych z włoskim Chateau Urbino. Czas w magazynie Polska Siatkówka na cotygodniowe podsumowanie ligowego weekendu. Na początek Plus Liga Siatkarek, następnie niepełna kolejka męskiej Plus Ligi, pierwsza liga i na koniec naszego podsumowania dwie grupy drugiej Ligi Kobiet. Trzynasta kolejka Plus Ligi Siatkarek okazała się pechowa między innymi dla mistrzyń Polski siatkarek B K S Aluprof Bielsko-Biała. Drużyna trenera Grzegorza Wagnera prowadziła w setach dwa do zera, by wywieźć z Łodzi zaledwie punkt. Muszynianka w meczu z M K S Dąbrowa Górnicza także miała dużą szansę na trzy punkty, skończyło się na dwóch. Centrostal Bydgoszcz męczył się przez pięć setów ze Stalą Mielec. Atom Trefl Sopot zmiażdżył Gwardię Wrocław. Drugiego seta Trefl wygrał dwadzieścia pięć do sześciu. Co siatkarki Gwardii robią w Ekstraklasie, skoro są w stanie zdobyć w jednym secie zaledwie sześć punktów? Pewna wygrana A Z S Białystok z T P S Rumia. Tabela po trzynastu kolejkach. Atom Trefl i Muszynianka rządzą. Na trzecim miejscu B K S Aluprof. Tabelę zamyka T P S Rumia. W męskiej Plus Lidze w grupie drużyn walczących o Mistrzostwo Polski rozegrano jedno spotkanie z uwagi na europejskie puchary. W Bydgoszczy Delekta próbowała wygrać ze Skrą Bełchatów. Próbowała, to dobre słowo. Po pierwszym secie, który bydgoszczanie wygrali dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech, kibice w hali Łuczniczka pomyśleli sobie nieśmiało, a nuż, nic z tego. Skra wygrała trzy kolejne odsłony do dwudziestu trzech, dziewiętnastu i dwudziestu dwóch.
My się cieszymy z zdobycia trzech punktów. E, Mecz bardzo ciężki, bardzo trudne warunki postawili nam chłopaki z, z Bydgoszczy, także dla nich e, naprawdę słowa uznania, bo walczyli dzisiaj e, super. Czasami oni tak kontrolowali grę, że my nie potrafiliśmy nic zrobić na tym boisku, także słowa uznania. Ale my cieszymy się akurat dzisiaj ze zwycięstwa.
Szkoda, bo naprawdę dużo nie brakowało w tych, zwłaszcza drugi set był takim chyba momentem przełomowym, gdzie, gdzie udało nam się zniwelować przewagę Skry, doprowadzić do, do końcówki i w tej końcówce jeden czy dwa błędy zadecydowały o tym, że, że niestety przegraliśmy tego seta i, i to już miało, miało myślę wpływ na, na te dwie pozostałe partie. Przegraliśmy kolejny mecz, niestety na, nasza seria niechlubna trwa dalej, ale, ale myślę, że w tym meczu pokazaliśmy, że, że chcieliśmy naprawdę nawiązać walkę. Niestety z drużyną z Bełchatowa walkę trzeba nawiązywać przez cały mecz.
Tabela. Mistrz Polski ma już sześćdziesiąt pięć punktów, o dwadzieścia jeden mniej Delekta. W grupie play-out Fart Kielce wygrał w trzech setach z Jastrzębskim Węglem, Pamapol Wieluń walczył z A Z S Olsztyn. Tiebreak Pamapol wygrał dwadzieścia jeden do dziewiętnastu. Tabela tu prowadzi Fart, na drugim końcu tabeli A Z S Olsztyn. W meczu dwóch czołowych drużyn Piecobiogaz trenera Jacka Skroka pokonał w trzech setach Chemika Police. Lider P T P S Piła bez trudu wygrał z uczennicami S M S w Sosnowcu. Pobudka w Gliwicach, skazywany na pożarcie A Z S Politechnika Śląska niespodziewanie pokonał Gedanię Żukowo. Na kolejkę przed zakończeniem rundy zasadniczej P T P S zapewniło już sobie pierwsze miejsce. Podobnie, tyle że drugą pozycją może chwalić się Piecobiogaz. A to jak na Beniaminka jest osiągnięciem dużej klasy. Ciekawa walka trwa w dole tabeli, bo ważne są miejsca, jakie zajmą zespoły przed rozgrywką o utrzymanie w pierwszej lidze. Każdy inny wynik niż trzy do zera w meczu Jadar Radom Energetyk Jaworzno byłby niespodzianką. W końcu w Radomiu spotkali się lider tabeli z jedenastym zespołem, a to do czegoś zobowiązuje. Przed dwudziestą trzecią kolejką spotkań różnica między Jadarem a Energetykiem wynosiła dwadzieścia dwa punkty. Po meczu wzrosła o kolejne trzy. Siatkarze Jadaru ten mecz mieli wygrać i zrobili swoje. Wygrali trzy do zera w setach do dwudziestu dwóch, czternastu i dwudziestu jeden. Miejscami na boisku nudzili się bardzo. W trzecim wygraliby zapewne wyżej, ale popełnili kilka błędów własnych, które wynikały tylko i wyłącznie z dekoncentracji. Mecz w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Radomiu trwał godzinę i dwadzieścia minut i wielkim widowiskiem sportowym nie był. Zasługa w tym niemała Energetyka Jaworzno, który nieprzypadkowo zajmuje jedenaste miejsce w tabeli, zupełnie adekwatne do prezentowanego poziomu sportowego. Komplet wyników dwudziestej trzeciej kolejki. Niewiele brakowało, by G T P S Gorzów Wielkopolski przegrał z B B T S Bielsko-Biała zero do trzech. Przegrywał już w setach zero do dwóch. Słodką tajemnicą siatkarzy z Bielska pozostaje, dlaczego w ogóle przegrali ten mecz i tak słabo zaprezentowali się w setach trzecim i czwartym.
Ślepsk Suwałki postraszył Trefla Gdańsk, wygrywając w hali Energa pierwszego seta. Ostatecznie skończyło się tylko na straszeniu i przegraniu trzech kolejnych partii. Avia Świdnik wygrała ze Stalą A Z S Nysa, to mała niespodzianka dwudziestej trzeciej kolejki. Przegrana S M S Spała z M K S Moss Będzin niespodzianką już nie jest. Jadar Radom męczył się z nudów w spotkaniu z Energetykiem Jaworzno. Tabela pierwszej ligi, liderem Jadar Radom, Trefl Gdańsk traci do Jadaru dwa punkty, a G T P S Gorzów trzy. Czwarte miejsce jak na razie dla Jokera Piła, który w dwudziestej trzeciej kolejce spotkań nie grał, podobnie jak Pekpol Ostrołęka. Czarni Słupsk są na przedostatnim miejscu w tabeli, ale mają wspaniałe tradycje i oddanych kibiców, a obecnym siatkarkom nie brakuje ambicji. Choć w meczu z Zawiszą Sulechów nie były faworytkami, to zmobilizowały się i ruszyły do walki. Kibice w Słupsku nie szczędzili gardeł, a miejscowe siatkarki rozpoczęły mecz w znakomitym stylu. Gospodynie znów wystąpiły bez pierwszej rozgrywającej Sylwii Korczak. Zastąpiła ją całkiem udanie Monika Kolesińska. Pierwszy set był wyrównany, ale ostatnie słowo należało do siatkarek czarnych, które wygrały dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech.
Tu widać te, te nerwowe poczynania w, naszy, w naszych szeregach, natomiast zespół ze Słupska zagrał bardzo spokojnie. One z kolei nie miały ani nic do stracenia, nic do zyskania, mimo chyba tylko poprawienie sobie humorów dzięki e, kolejnemu zwycięstwu na pewno i zależało nam na, na punktach, bo <clears throat> zwycięstwo tutaj w Słupsku e, przybliża nas do, <clears throat> do, do, do utrzymania się w lidze bez, e, bez konieczności gra, gry w fazie play-out.
W drugim i trzecim secie więcej jednak do powiedzenia miały siatkarki Zawiszy, wygrały do czternastu i dwudziestu dwóch.
Mecz był strasznie nierówny, były fragmenty naprawdę dobrej gry, a były momenty takiej gry, powiedzmy, szkolnej, gdzie były szkolne błędy i tutaj no, u nas jest problem w dalszym ciągu rozgrywający, bo w dalszym ciągu gramy bez rozgrywających, który to, któryś mecz z kolei jest kontuzjowana. Myślę, że do, do czasu playoffów się wyleczy i tutaj nie będzie problemów już z grą, bo praktycznie to, co możemy zagrać na siatce, graliśmy no, powiedzmy dzisiaj w trzydziestu procentach, graliśmy bardzo prostą grę do przodu, do góry, na lewe skrzydło, na prawe, bo na, na pozycji rozgrywającej grała atakująca i nie mamy drugiej rozgrywającej. Takie są finesse, jakie są i, i grała atakująca. Grała bardzo dobry mecz, zresztą uważam, że zagrała bardzo dobrze jak na, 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 na jej warunki i na sposób wykonania tego wszystkiego, to, to naprawdę grała poprawnie.
Czwarty set znów należał do miejscowych. Wygrana dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch doprowadziła do remisu dwa do dwóch. Tiebreak zapowiadał się emocjonująco i rzeczywiście nie zawiódł kibiców. Początkowo lepiej grały siatkarki z Sulechowa, jednak drużyna czarnych odrobiła straty. Końcówka była dramatyczna, a ze zwycięstwa cieszyły się jednak siatkarki z Sulechowa.
Lepiej jakbyśmy zdobyli tutaj trzy punkty, ale no niewiele brakowało, byśmy wyjechali tylko z jednym, więc należy się cieszyć z, te, z tego, co mamy, a Na, na analizę przyjdzie czas. Na pewno widać, że no, wielu dziewczynom brakuje tutaj doświadczenia i jak jest mecz o coś bardzo ważne, które po prostu no, musi być wygrane. No niestety no, część osób sobie zdecydowanie z tym nie radzi.
Trener Czarnych był pełen podziwu dla swoich siatkarek.
Zabrakło trochę szczęścia. Mecz, mówię, mógł się podobać dla ludzi, kibicom, dla oka, był taki ciekawy, bo końcówki dramatyczne. Tiebreak dziewiętnaście siedemnaście, dwie bardzo trudne zagrywki. Tu nawet nie można mieć żadnych pretensji do dziewczyn, bo, bo to niby tego nie odebrał praktycznie, bo to zagrywka wzdłuż linii, przy samej linii, także poszła zawodniczka z Sulechowa na, na, na pełne ryzyko i się opłaciło. Wyszły dwa, dwie super zagrywki i, i zakończyła w ten sposób tiebreaka.
Triumfatorki popełniły w całym meczu wiele szkolnych błędów.
To wynika z, te, z tego braku pewności, z tej obawy przed zepsuciem piłki, z, z przeświadczenia, z wiedzy, że każda piłka tutaj może decydować i, i jest bardzo, bardzo ważna, bo są to punkty no, niezwykle nam potrzebne.
Drużynę Czarnych czeka trudna walka o utrzymanie w drugiej lidze, jednak trener Słupczanek jest pełen optymizmu.
Uważam, że jest postęp w naszej grze, bo jest progres, dziewczyny ciężko pracują i myślę, że do tych play-offów się godnie przygotujemy i postaramy się utrzymać w tej drugiej lidze.
W pozostałych meczach dwudziestej pierwszej kolejki wielkich emocji nie było, ale niespodziewanego wyniku nie zabrakło, bo porażka Jokera z Piastem to sensacja. Natomiast najlepsze ekipy nie miały problemów z odniesieniem zwycięstwa. W rundzie play-off zagrają na pewno jedynka, Pałac drugi i Budowlani. Nie wiadomo jeszcze, kto zajmie czwarte miejsce, bo Joker może jeszcze wyprzedzić Energetyka, tylko czy ekipa ze Świecia chce grać w najlepszej czwórce. Sensacja w Sosnowcu. Płomień przegrał dwa do trzech z Częstochowianką, pięć setów było także w meczu U K S Krzanowice z Sokołem Katowice. Łatwe zwycięstwo odniosły S M S Opole, Silesia i Gaudia. Cieszą się kibice w Trzebnicy, bo ekipa Gaudii wygrała rundę zasadniczą, ale ich radość będzie pełna, gdy Trzebniczanki wywalczą awans do pierwszej ligi. W rundzie play-off zagrają też Płomień i rezerwy Silesii. O ostatnie miejsce w najlepszej czwórce rywalizują jeszcze A Z S Politechnika Częstochowa i Sokół Katowice. Premierowy sezon Młodej Ligi Siatkarzy już za nami. Czas teraz na dekoracje i podsumowania w Bydgoszczy. Zarząd, trenerzy i siatkarze Młodej Delekty odebrali brązowe medale za zajęcie trzeciego miejsca w premierowym sezonie Młodej Ligi. Miła uroczystość dekoracji brązowych medalistów premierowego sezonu Młodej Ligi odbyła się w przerwie między setami drugim i trzecim meczu Plus Ligi Delekta Skra. Młoda Delekta w całym sezonie w osiemnastu kolejkach wygrała dwanaście spotkań, przegrała sześć. Lepsi od Bydgoszczan byli tylko młodzi siatkarze Resovii Rzeszów, mistrz Polski oraz Skra Bełchatów, wicemistrz. Mocno o trzecie miejsce walczyli także Jastrzębski Węgiel i A Z S Olsztyn.
Młoda Plus Liga zakończyła już swoje rozgrywki. Proszę powiedzieć, jakie są plusy i minusy tego debiutanckiego sezonu?
Generalnie same plusy, bo jesteśmy medalistą, także to jest na pewno wyczyn. Eee, kolejnym plusem jest to, że na pewno część tych zawodników już teraz ma szansę zasilić drużynę seniorów, a docelowo być może jeszcze w następnym sezonie dalej się będą rozwijać, więc kolejny narobek, narobek będzie. Poza tym cóż, to ci młodzi też mają szansę walczyć o mistrzostwo, medale Mistrzostw Polski już kadetów, bo niestety nie juniorów, także jestem bardzo pozytywnie nastawiony.
Pionierski sezon zakończony. Czy będą jakieś zmiany? Czy on czegoś nauczył?
Jeżeli chodzi o młodą ligę, to nauczył tego, trzeba to kontynuować. Wbrew krytykom, które, krytykantom, którzy wcześniej dużo wypowiadali się negatywnego na ten temat.
E, Były też pytania o to, czy ten sezon może być dłuższy. On już został zakończony w połowie lutego.
To znaczy został zakończony z tego powodu, że założenie jest takie, że grają młodzi, a młodzi niebawem zaczną rozgrywki o medal Mistrzostw Polski, stąd te, taki krótki sezon. Myślę, że tak to powinno być również, tak to powinno wyglądać również w przyszłym sezonie.
Tyle o rozgrywkach w polskich ligach. Kiedy sezon ligowy dobiegnie końca, rozpocznie się sezon reprezentacyjny. Rok dwa tysiące jedenasty będzie intensywny i trudny dla męskiej kadry Polski. Biało-czerwoni zagrają w czterech poważnych imprezach międzynarodowych. Debiut Andrea Anastazji jako trenera selekcjonera kadry Polski nastąpi pod koniec maja w towarzyskim meczu z Rosją. Biało-czerwoni zagrają następnie w dwudziestej drugiej edycji Ligi Światowej, konkretnie w grupie A razem z Brazylią, Stanami Zjednoczonymi i Portoryko. Turniej finałowy zostanie rozegrany od szóstego do dziesiątego lipca w hali Ergo Arena na granicy Sopotu i Gdańska. Sierpień to tradycyjny międzynarodowy memoriał imienia Huberta Wagnera w Katowicach z udziałem Polski, Czech, Rosji oraz Włoch, Serbii lub Słowacji. We wrześniu polscy siatkarze bronić będą złotego medalu Mistrzostw Europy na turnieju w Czechach i Austrii. Koniec roku, czyli grudzień, to najprawdopodobniej udział polskiej reprezentacji w turnieju Pucharu Świata.
Nasze zadania dla trenera kadry to nie jest tylko sama selekcja i prowadzenie kadry w czasie tego sezonu kadrowego, ale też praca poza sezonem, praca z młodzieżą, ze szkołami, usystematyzowanie całego szkolenia, współpraca ze wszystkimi tymi trenerami młodzieżowymi. Takie mamy teraz zadania dla trenera. Myślę, że, że to było bardzo trudne prowadzić, robić tą pracę i być jednocześnie trenerem klubowym.
Tym bardziej po roku dwa tysiące dziesiątym, słabym dla, dla siatkówki reprezentacyjnej w naszym kraju. Oczekiwania są o wiele, wiele, wiele większe na rok dwa tysiące jedenasty.
No tak, jeżeli rok był zły, to musimy go poprawić i jesteśmy mistrzami Europy i, i musimy coś zrobić, żeby to poprawić, bo kibice się tego spodziewają. My sobie zdajemy jako sprawę z tego, jako ci, którzy zarządzają tym sportem w Polsce, że musimy wynik poprawić i chyba nawet zawodnicy też tak myślą, chociaż są bardzo mocno przemęczeni.
Główny cel to oczywiście Igrzyska Olimpijskie w Londynie.
Tak, Igrzyska Olimpijskie w Londynie i, i kwestia oczywiście mistrzostw potem świata w Polsce dwa tysiące czternasty, a przede wszystkim jak gdyby powrót do tego, żeby wygrywać w Polsce, bo to jest też cel bardzo ważny, bo zainteresowanie siatkówką jest olbrzymie w Polsce i nie możemy kibiców zawodzić i jakimiś obietnicami, że będziemy grali troszeczkę słabiej teraz, ale zobaczycie, prawda, na Mistrzostwach Europy, czy dalej wygramy tam i wtedy będzie wszystko cacy. Po prostu kibice po to przychodzą na mecze, żebyśmy wygrywali i fajnie ten czas spędzali.
To wszystko w magazynie Polska Siatkówka. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.